Hej, dzisiaj jest niedziela, dwudziestego siódmego lutego i postanowiłem umyć całe te dennice. Naszykowałem sobie wodę z płynem. No i tutaj już wstępnie, można powiedzieć, umyłem. Tak jak widać, dokładnie starałem się umyć wodą z płynem dennicę. Zaraz przyniosę następną, a tą odniosę. Przy czym, przy czym wezmę ją jeszcze tutaj, przepłuczkam karcherem. Ok, i to jest tylko samo mycie. Natomiast używam takiego preparatu, który mam, yy, który kupiłem, otrzymałem yy, ze swojego związku pszczelarskiego, Agrosep. Preparat dezynfekcyjny dla przemysłu spożywczego na bazie siedemdziesiąt procent etanu. Tutaj jest informacja, do czego służy sprzęt, do sprzętu pszczelarskiego, maszyn, urządzeń przemysłu cukierniczego, spożywczego. No, sposób użycia: ule odkażane należy dokładnie oczyścić mechanicznie z resztek wosku kitu, następnie dokładnie spryskać kagroseptem i pozostawić do wyschnięcia, prawda? Więc umyłem mechanicznie jak mogłem, odczyściłem, a teraz, a teraz dokładnie spryskać, prawda? Czyli to jest usuwa siedemdziesiąt procent. Ja usunąłem na przykład trzydzieści procent jakieś tam dziadostwa, a ten usunie pozostałe siedemdziesiąt procent. A to sobie można umoczyć. Ok? I wszystko pryskamy tak jak to ma być. To samo z tym tutaj.
No i de facto jest jedna sprawa jest załatwiona. Ja teraz idę zdemontować e, kolejny korpus z dennicy i no i przyniosę go tutaj, też zacznę go myć. Także dajcie mi chwilę, a ja go tutaj tylko odstawię. Ok, tak jak widać, przyniosłem zdemontowany cały spód tutaj. To oczywiście ściągam moją poduszkę. A tutaj są, jak widać, wysypane, wysypane pszczółki. No i ten obsyp pszczółek, który tutaj widać, weźmiemy i co? Zrzucimy. Wyciągniemy najpierw, wyciągniemy najpierw tą, ten spód, a te pszczółki tutaj zbierzemy. One pójdą, wiadomo, do, do kosza. Ok. Tutaj możemy wstępnie już prze, przecisnąć. No i myjemy. Oczywiście gorąca woda. O, mi gdzieś śruba jakaś odpadła. Jak widać. Słaba jakość wykonania ula. To...
Dwie dennice już wyczyściłem. Została mi, została mi tylko jeszcze jedna dennica. Także myślę, że tę den-, tą dennicę również odłożę i przyniosę kolejną. Hej, to jest moja trzecia dennica, trzeci półkorpus jako, jako poduszka powietrzna, czyli to jest akurat ze środkowego ula. Demontuję i ten osyp pszczoły, który jest de facto po zimie, zrzucam go. Jak widać, dennica umyta, przygotowana, również tam dalej. Zabierzmy swoje narzędzia. Ul na razie położony jest każdy bezpośrednio na ziemi, tak jak widać. Myślę, że najpierw zrobimy tak, że położymy ten najmniejszy ul na tej nowo przygotowanej dennicy, ponieważ ten akurat był tutaj najsłabszy. I zobaczymy, co tam, co tam u niego, co tam u niego słychać, prawda? Postawimy ul. Postawimy ten ul. O tak. Pomalusiu. Nigdzie nam się nie spieszy. Ul, ul jest postawiony jak należy. Pomalusiu. Pszczółki, zobaczcie, zaczęły wychodzić z ula dołem. Co tam u nich słychać? Ok. Chyba se da, dają se radę chyba, nie? Jak se dają radę. Jeden z kolegów mi mówił, że dobrym rozwiązaniem byłoby zacieśnić. Zacieśnić ul, więc może udałoby się tak zrobić, żeby tutaj wstawić przegrodę, prawda? I wtedy te pszczoły miałyby kapkę cieplej w ulu, prawda? Ok, już jestem. Możemy włożyć im zatwór.
Będzie im cieplej. Postaram się jeszcze tutaj usunąć im te kawałki, które są, które mi tu odbijają moją ramkę. Żeby nie było, to ja wyciągnę tą ramkę i zobaczmy, co się tu dzieje. Tutaj widać, że mają pokarm. I żeby nie było, to mogę im lekko ten pokarm tutaj scharować. Wszystko po to, żeby mogły sobie jeszcze go podjeść, prawda? To jest ok. Ja im tą ramkę, te ramki obydwie im tutaj ładnie włożę z powrotem i będą sobie, będą chciały, to sobie będą siedziały i sobie będą wyjadały. Zamknąłbym ten ul i niech sobie dalej działają. Oczywiście czekam na wasze opinie, na wasze głosy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć ramek. Ok, to mój pierwszy ulek. Zobaczmy, co w tym pierwszym uliku, jaka jest sytuacja. Ok. No i tutaj też spróbujemy zobaczyć, zobaczyć, co się dzieje. Ciasto wziąłem, tak jak mówię, opcjonalnie. Zobaczcie, dołem próbują wychodzić. W żaden sposób nie chcę ich pogniewać. Jak to jest? Aj. Próbują mnie coś przeatakować, powiem wam. Może im też tutaj przyniosę troszkę ciasteczka, bo troszkę są tak jakby poddenerwowane. Zobaczmy ciasteczko.
Nałożymy korpus i zobaczymy, co tam i jak tam. Tak jak widać, troszkę są poruszone. Może chwilkę poczekam, aż one ochłoną. Ok. Jestem ponownie. Zobaczmy, zerknijmy, co tam się będzie dziać w tym ulu. Troszkę im nastroje się chyba opadły. Zobaczymy, czy jedzą ciasto, czy nie jedzą. Ale powoli, wszystko powoli. Mam tu cały sprzęt przyniesiony. Podniesiemy górną, podniesiemy powałkę. Ale zerknijmy. Czy jedzą ciasto? Według mnie jedzą ciasteczko, bo jest puste w środku. Zobaczmy, jak jedzą. Może się uda zobaczyć. Na spokojnie. Tak, na spokojnie. Bez ruchu. No jedzą ciasteczko od spodu, zobaczcie. Widać, że cały, cały, cały środek, cały środek ciasteczka jest wyjedzony. Także widać, że były jakoś głodomory i zostawię im to tak jak jest. Siedzą we wszystkich uliczkach, są wypełnione i podjadają sobie ciasto, więc jeszcze mają. E, wiem, że już jest koniec lutego. Niech sobie jeszcze siedzą w tym takim zimowym lansie. A nie jest im chyba źle. Dlatego myślę, że domkniemy im to. Tutaj troszkę się pszczółek zostało z powałki na daszku, więc chyba dobrym rozwiązaniem byłoby podstawić im, żeby sobie mogły podejść do góry. Chyba dadzą radę. Zostawię im tutaj takie narzędzie. Powinny, powinny sobie tym narzędziem, tak mi się wydaje, do góry podejść. No i tyle. Myślę, że to wszystko.